Hej kochani, ten śrub to jest Gryzia. Dzisiaj stwierdziliśmy, że nagramy filmik o tym, jak nauczyć króliczka korzystać z kuwety. Bo jednak wszyscy uważają to za super trudne, ale to nie jest nic w sumie trudnego i łatwo w sumie i szybko można nauczyć króliczka. Ja na samym początku w ogóle zawał, bo myślałam, że będzie to bardzo długo trwało i już mnie denerwowało to, że musiałam bobki zbierać wszędzie i tak dalej. No ale po 2 dniach Gryzia ogarnęła, bo niestety tam, gdzie ona była, to była w całości na pelecie i to jest błąd, także pamiętajcie, że pelet tylko w kuwecie. Kurde, ta grzywka mnie denerwuje dziś. Pelet tylko w kuwecie, bo inaczej mogą im się odcisnąć łapki i mogą mieć później problemy zdrowotne, więc tylko kuweta. No i tak, więc pokażę Wam pokrótce, jak to wygląda, bo w sumie to nie jest skomplikowany proces, także let's do this. Jeszcze po drodze pokażę Wam Głodomora. Tutaj jest kogut, bo nagrywałyśmy i robiłyśmy zdjęcia w sumie przed chwilą wielkanocne. I dla takiej małej niespodzianki dla Was Gryzia sobie tutaj wcina pyszne serduszko pasternakowe od Vitapol, nie Gryzia? Pyszne? Uwielbia je. I właśnie takie serduszka też będą do wygrania. <laughs> Przybliżasz się? No dobra, to idziemy do kuwety, żebym pokazała Wam. Okej, mamy klatkę. Niestety <laughs> przed chwilą jej sprzątałam i już narozwalała, także pozbieram najpierw trochę te ziółka, żeby to jakoś wyglądało, jak wam tu nagrywam już. Okej, trochę ogarnięte, coś mnie z tyłu trąca po tyłku noskiem, bo jest zainteresowana, co ja robię z jej klatką. A więc najważniejszym punktem jest sianko nad kuwetą. Bo króliki przeważnie jak jedzą sianko, to przy okazji bobkują, bo jakby taka, nie wiem, przemiana materii. I ta kuweta powinna być jak największa i jak najbardziej płaska, żeby królik nie musiał jakby do niej nie wiadomo jak doskakiwać, bo później będzie mu się kojarzyło sikanie jakby z czymś nieprzyjemnym. W kuwecie powinien znajdować się pelet, tam już jest siku z boczku. No i ja Wam wyciągam tą kuwetę i pokażę, jak ona jest duża mniej więcej w porównaniu do mojej ręki na przykład. To jest moja ręka w kuwecie. Także ona jest dość spora, także Gryzia wejdzie do niej cała, także jak najbardziej coś takiego. Bo im mniejsza kuweta, tym królik się bardziej męczy. Polecam Wam też pojemniki z Ikei.
I nie wiem, może w jakichś innych tańszych sklepach też będą takie, no to się nawet nie musi nazywać kuweta, po prostu pojemnik plastikowy, niski, im większy, tym lepszy. No i wiadomo, i jeżeli macie jakieś ogromne pudełko, to nie musicie też codziennie tego wymieniać. Ja akurat staram się robić to codziennie, bo jednak zapach czasami jest nieprzyjemny moczu. No i nie sypię tam nie wiadomo jak, po prostu tyle, żeby się zakryła kuweta, bo jak ona w sumie i tak nasika, to to wszystko i tak pęcznieje, więc nie trzeba tego zbyt wiele. Dobra, wkładam z powrotem. No i generalnie na początku trzeba uczyć królika, jak gdzieś siknie, to po prostu bierzecie na chusteczkę sobie, namaczacie te siki i wrzucacie do tego pojemnika z peletem, żeby on się nauczył, że te siki muszą być tam, a nie nigdzie indziej. Tak samo z każdym pojedynczym bobkiem, każdy bobek zbieracie i każdy wkładacie tam. No i generalnie jak macie taką klatkę jak Gryzia, czyli ona jest dość wysoka, to ja jej tutaj kładę mostek, żeby ona miała łatwiejszy dostęp, bo tak to musi też skakać. No i ewentualnie jeszcze polecam mieć drugą kuwetę gdzieś poza klatką na przykład. I to ułatwi w sumie sprawę. No my próbowaliśmy to praktykować, no ale Gryzia się nauczyła w sumie do jednej robić, to później sobie chodziła do jednej, a tak to później ten królik nie wie, co ze sobą zrobić. Tak naprawdę. Więc polecamy raczej coś takiego. I tak to szybciutko w sumie nam poszło, bo chyba z dzień czy dwa, jak do nas przyjechała. Mówię, była w fatalnych warunkach, więc w zasadzie spała na swoich sikach. Nie Gryzia? Teraz odpoczywa sobie po swoim serduszku. No i wiadomo, im więcej macie królików, tym jakby kuweta powinna być większa, albo więcej kuwet powinniście mieć, ale chyba jedna starczy na kilka, bo one i tak się później wymieniają florą i fauną. No i u nas też był dramat, jak się przeprowadziliśmy, w sensie Gryzia jak tutaj przyjechała, to w zasadzie mieszkała w tym pokoju właśnie. No i później przeprowadziłam do Wrocławia i tam w ogóle zaczął się dramat. Po pierwsze były panele, więc jak były panele, to ona nie wiedziała, jak chodzi, bo tu miała wszędzie dywan, więc musiałam jej kłaść ręczniki, ja się w końcu nauczyła. No ale nie wiem, co się stało, odbiło jej, w ogóle nie chciałam jej kastrować. Ale niestety trzeba było to zrobić, bo wszędzie nam sikała, dosłownie kanapa, każdy dywan, wszystko było sikane, tylko nie jej rzeczy. No i dywan na końcu był do wyrzucenia, bo ja codziennie go myłam, ale no niestety nie i zdecydowaliśmy się wtedy na kastrację. I ja straciłam w sumie nadzieję, bo po miesiącu nic się jakby nie zmieniało, dalej sikała i tak dalej. Ale później ogarnęła, że wszystko trzeba lać do kuwety i teraz jest z powrotem okej. I ja jestem, Bogu dziękuję, naprawdę przyrzekam, bo jakby ona <laughs> sikała wszędzie, to ja nie wiem, bo bym ją rozszarpała. No i to w sumie tyle z kuwetowania. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarze. I w komentarzach też możecie pisać, jakie filmy byście chcieli, na przykład następne. Także ten jest super krótki, bo w zasadzie no nie ma co tutaj się rozgadywać, bo to jest bardzo prosty proces. Gryzia?
Nie jest zbytnio zainteresowana współpracą. Sobie odpoczywa. Jeszcze chciałam tylko dodać jako taki mały PS, że dzisiaj na Instagramie startuje konkurs wielkanocny, w którym możecie wygrać, pokażę Wam, co możecie wygrać. Takie serduszka od Vitapol, później łodygę pietruszki, pasternak i ziele owsa. Wystarczy, że oznaczycie dwóch swoich znajomych i zrobicie zdjęcie wielkanocne i oznaczycie to hashtagiem konkurs wielkanocny Gryzelda. I my wybierzemy, nasze jury szanowne wybierze osobę, która to wygra. Także serdecznie zapraszamy do zabawy. Buźka!